Błachowicz powróci po długiej przerwie spowodowanej kontuzją do oktagonu na okoliczność gali UFC Fight Night 255. Wydarzenie odbędzie się 22 marca 2025 roku w obiekcie The O2 Arena w Londynie. 41-latek zawalczy z Carlosem Ulbergiem. Były mistrz UFC rozpoczął właśnie przygotowania do pojedynku, o czym poinformował w mediach społecznościowych.
Również aktywnie. No bo co? Każdy wie, walka się zbliża, także ciśniemy pod górkę. Dzisiaj Czantoria, marszobieg, a jutro już na matę. Pozdro.
22 marca 2025 roku do oktagonu UFC powróci Marcin Tybura. Podczas gali w Londynie Polak zmierzy się z Mikiem Parkinem. W rozmowie z Patrykiem Prokulskim dla TVP Sport Arbi Shamaev przedstawił swoje spojrzenie na następnego potencjalnego rywala dla Marcina Tybury.
Dla nas jako kibic byłoby to najlepiej od razu, żeby przeskoczyć wszystko i żeby był to najwyższa walka, wiadomo, o pas albo był to tak, realnie patrząc, jak sobie układając to drabinkę, jak idzie, ja uważam, że najlepsza walka taka mogłaby być Blaydesem, ponieważ przegrał również o pas, o tymczasowy pasem przegrał, tak, przegrał i Almeidą też wygrał, więc wydaje mi się, to walka byłoby najlepsza taka, który można byłoby, przybliżyłoby, można powiedzieć, tam top 3, przybliżyłoby Marcina i taką walkę obejrzałbym bardzo fajnie.
Ale oceniamy realnie.
Aleksander Volkanovski, były mistrz kategorii piórkowej UFC, został zapytany o najlepszą piątkę zawodników w historii. Australijczyk postanowił wrzucić do tego grona swojego klubowego kolegę. Volkanovski na swoim kanale na YouTubie urządził serię Q&A od fanów. Zobaczcie sami, kogo wytypował do top 5 zawodników. Najlepsza piątka w historii MMA, cholera. Na pewno muszę do tego grona wrzucić Jona Jonesa i Demetriusa Johnsona. Georges St. Pierre musi tu też się znaleźć. Dam tutaj też Andersona Silvę. Wrzucę też do tego grona mojego ziomka Izraela Adesanyę. Wiele walk mistrzowskich. Szczerze uważam, że jest najlepszym stójkowiczem w historii, jakiego kiedykolwiek widziano. Donald Cerrone powrócił do testów antydopingowych przed powrotem do oktagonu UFC. Amerykanin zapowiedział, że w połowie 2025 roku będzie chciał stoczyć pojedynek. Właśnie powróciłem do testów antydopingowych. Muszę być czysty przez 6 miesięcy. Najprawdopodobniej powrót nastąpi w czerwcu albo lipcu. Powracam na dwie walki. Tylko dwie. Chcę 50 walk w UFC. Obiecałem mojej żonie, że niezależnie co się wydarzy, niezależnie od rozstrzygnięć, dwa pojedynki i to wszystko. Myślę, że zawalczę w kategorii średniej. Zobaczymy, jaką będę mieć wagę na początku treningów. Były mistrz kategorii koguciej UFC, Sean O'Malley, otwarcie wyznał, że robi sobie przerwę od świata internetu oraz mediów społecznościowych. Suga wierzy, że to pozwoli mu na wejście na następny poziom kariery w MMA. Chciałem zacząć w 2025 roku, ale już od kilku dni oddalam się od świata internetu.
Trenuję, sprawdzam kilka rzeczy na telefonie i nie wiem, jak to określić, ale czuję, że moje wyższe ja stara się mi coś powiedzieć. Chcę się czegoś nauczyć, ale jestem zbyt rozkojarzony i oddalony od rzeczywistości, żeby złapać nauczkę. Czuję, że jedynym sposobem, żeby wejść na następny poziom, to będzie odejście od mediów społecznościowych. To dla mnie największa przeszkoda. Chcę więcej czytać, pisać i będę się do tego zmuszał. Chcę poznać lekcję, którą muszę otrzymać. Czuję, że już jest lepiej. 2025 rok będzie lepszy, ekscytujący. Nie będę zbyt aktywny w social mediach aż do następnej walki, ale w idealnym świecie będę tak po prostu żył. Nie chcę udzielać wywiadów, brać udziału w innych podcastach. Muszę wejść na następny poziom, szczególnie jeśli chcę pokonać Umara, Meraba, następnego rywala. Aby pokonać czołówkę, muszę robić wszystko dobrze i czuję, że tak robię. Przechodzę rehabilitację, wracam do pełni zdrowia, robię wszystko tak, jak powinienem. Jon Jones walczy dość rzadko. W ciągu ostatnich 2 lat stoczył dwa pojedynki, a wcześniej miał prawie 3 lata przerwy od startów. Zawodnikowi nie brakuje jednak środków do życia. Jones zarabia nie tylko na rywalizacji w klatce, o czym powiedział w rozmowie z Alexem Gonzalezem na jego kanale w serwisie YouTube. Ostatnio okazje same wpadają mi w ręce i jestem za to wdzięczny. Zarabiam naprawdę dobre pieniądze, a robię naprawdę, naprawdę głupawe rzeczy. Przychodzę na imprezę na pół godziny za 100 tysięcy dolarów, podpisuję kilka rzeczy za 100 tysięcy dolarów. Ostatnio praktycznie nie ruszam się z domu za mniej niż 100 tysięcy dolarów. Okazje pojawiają się z każdej strony i jestem za to wdzięczny. Conor McGregor, były podwójny mistrz UFC, w dalszym ciągu pozostaje w treningu. Irlandczyk zaprezentował w swoich mediach społecznościowych trening parterowy. McGregor był w stanie dwa razy poddać swojego przeciwnika. Zobaczcie sami krótkie wideo z treningu. Ilia Topuria kolejny raz wypowiedział się na temat swojego potencjalnego rywala, Conora McGregora. El Matador nie chce być w towarzystwie Irlandczyka, bo wierzy, że ten ma fatalną energię. Kiedy byłem w jego towarzystwie podczas UFC 264, myślałem tylko o tym, żeby trzymali go ode mnie z daleka. Możesz być Conorem McGregorem, ale nikt nie jest nade mną, tylko Bóg. Gratulacje za twoją karierę, szanuję to, ale nie mów nic na mój temat, bo urwę ci głowę. Ma fatalną energię. Przysięgam, że jego aura jest prosto z piekła. Chcę być jak najdalej od tego typa. Ma czarną energię, której nigdy nie czułem. Agustin, mój trener, jest bardzo spirytualnym gościem i naprawdę zwraca uwagę na energię. Powiedział do mnie przed walką McGregora z Poirierem, że ten przegra i dozna poważnej kontuzji. Wtedy właśnie złamał nogę. On ma energię prosto z piekła. Rozumiesz?
Komentujący galę UFC Joe Rogan nie uważa, aby Conor McGregor wrócił jeszcze do oktagonu. Amerykanin zwrócił również uwagę na styl życia The Notoriousa. Joe Rogan na swoim kanale na YouTubie powiedział: nie mam pojęcia, czy Conor kiedykolwiek jeszcze ponownie zawalczy. Nie znam żadnych prawdziwych szczegółów w tym przypadku. Znam jego wersję w tej sprawie, jej wersję oraz tego, co się rozegrało w sądzie. Prawda jest jednak taka, że ten gość imprezuje i to bardzo mocno. Mówił o tym nawet w sądzie, również o kokainie. Khabib Nurmagomedov pomaga w przygotowaniach do walk swoim kolegom. Były mistrz UFC przyznaje jednak, że nie lubi swojej roli jako trenera. Khabib w rozmowie zamieszczonej na kanale Demetriusa Johnsona w serwisie YouTube powiedział: nie lubię bycia trenerem, ale muszę tu być. To będzie wielka noc podczas gali UFC 311. Będzie walczył Tagir, a potem Umara o pas i Islam w obronie tytułu. Nie mogę wówczas być w domu, muszę być z nimi, ale nie lubię tego. Walka o pas wagi ciężkiej pomiędzy Johnem Jonesem a Tomem Aspinallem jest jednym z najbardziej wyczekiwanych starć roku 2025. Zdaniem Henry'ego Cejudo starcie pomiędzy Ilią Topurią a Islamem Makhachevem byłoby jeszcze większym wydarzeniem pod względem sportowym. W audycji Pound for Pound Cejudo powiedział: uważam, że walka Makhachev vs. Topuria mogłaby być większa od starcia Jones vs. Aspinall. Pod względem sportowym oczywiście. W przypadku wagi ciężkiej dowiemy się tylko, kto jest niekwestionowanym mistrzem, ale w przypadku wygranej Topurii nad Makhachevem to będzie coś niesamowitego. Gość pobił Volkanowskiego, który był na szczycie rankingu najlepszych zawodników bez podziału na kategorie wagowe, a teraz miałby pokonać gościa, który aktualnie zajmuje w tym zestawieniu miejsce pierwsze. To byłoby coś. Organizacja KSW i Albert Odzimkowski poinformowali o tym, że podczas gali w Radomiu nie dojdzie do pojedynku Odzimkowskiego z Tomkiem Romanowskim.
No, niestety mam dla Was i dla siebie złe wieści. Nie będę mógł wystąpić na najbliższej gali KSW 102 w moim mieście. Obecnie jestem w trakcie antybiotykoterapii. Troszeczkę jeszcze to potrwa. Ale mimo wszystko zachęcam Was do czynnego udziału w gali. Naprawdę karta wygląda, uważam, znakomicie. To też było duże wyróżnienie dla mnie. Zawalczyć w tej gali bardzo mocny przeciwnik. Co prawda będę na gali, ale w innej roli, w tej, którą znacie, czyli po prostu będę mógł skomentować całe to wydarzenie. No ale ubolewam bardzo. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.
Borys Mańkowski to były mistrz KSW wagi półśredniej i były pretendent do tytułu wagi lekkiej. Reprezentant klubu Czerwony Smok jest jednym z najbardziej doświadczonych zawodników KSW. Pod skrzydłami największej polskiej organizacji stoczył już 19 pojedynków. Przez lata kariery Borys nigdy nie trafił do organizacji UFC i w audycji Jurasówka został zapytany, czy tego nie żałuje.
Inaczej, Nie żałuję dlatego, że ja nie miałem takiej sprecyzowanej oferty nigdy, wiesz. I ja miałem, raz była taka oferta, bo chcieli zrobić UFC chyba w Trójmieście, coś takiego było.
W Gdańsku było, no.
I było tak, że brany był pod uwagę Mamed, Materla i ja. I tam chyba nie dogadali się i została jakaś tam kwestia dotycząca mnie, ale szybko się to rozbiło, bo kontrakt z KSW, ble, ble i tak dalej, i w ogóle nie było podjętego jakby rozmów, bo to było szybka, szybka robota. To było, nie wiem, że za pół roku byśmy chcieli zrobić galę. Także to w ogóle był temat ucięty. A ja miałem w swojej głowie coś takiego, że jeżeli wygrałbym z Mamedem, to bym zrobił wszystko, żeby pójść do UFC, nie? No, a później przegrałem. <laughs>
Artur Szpilka w ostatnim starciu, do którego doszło w maju tego roku, szybko przegrał z Arkadiuszem Wrzoskiem. Potem miał problemy zdrowotne związane z zakażeniem gronkowcem. Wrócił już jednak do zdrowia i szykuje się do powrotu do klatki. W rozmowie na kanale Zero Szpilka przyznał, że odczuwa dużą potrzebę doprowadzenia do rewanżu.
Po walce z Arkiem Wrzoskiem, kiedy znowu posłuchałem siebie i zrobiłem coś, co w ogóle było nieprzemyślane, pojawił się znowu taki chęć rewanżu, no nie? Takie coś jak zawsze miałem za młodu i chcę do tego doprowadzić. Ile to będzie trwało, nie wiem. Też walka po...
Szpilka dodał też, że ponownie poczuł chęć sportowej rywalizacji.
Pojawiła się taka, nie wiem, rywalizacja, chęć pokazania, że kurczę, no taki jest sport, ale już na zupełnie innych warunkach. Ja nie muszę tego robić, ja chcę, ale nie muszę, rozumiesz? Po prostu na zupełnie innym podejściem do tego tematu, ale oczywiście bardzo bym chciał. Chciałbym doprowadzić do rewanżu. Teraz mam mieć walkę z Errolem Zimmermanem, czyli taka, nie wiem, Arek mi trochę odskoczył, bo wygrał dwie walki, czy jedną wygrał z Sheffieldem teraz, więc on zaraz będzie mierzył o pas KSW. Ale no jedna walka, taki korespondencyjny pojedynek też z mistrzem świata. Nie chcę przeinaczyć, czy on też był mistrzem świata, ale Errol Zimmerman jest kickbokserem, jest jego narożnika i jest kawał zawodnika. Wygrał z Różalem i wygrał z Tomkiem Sararą w MMA.
Do całego wywiadu zapraszamy na kanał Zero, link w opisie. Marcin Held ma za sobą bogatą karierę w świecie sportów walki. Polak przyznaje, że patrząc z perspektywy czasu do niektórych spraw w swojej historii podszedłby dziś inaczej. Podjąłem w swojej karierze parę takich decyzji, które teraz chętnie bym zmienił. Nie żałuję tych decyzji, ale uważam, że zawsze można zrobić coś lepiej. Jestem niezadowolony, że niektóre walki potoczyły się tak, a nie inaczej, bo wychodziłem do nich z kontuzją, nie w pełni sprawny i je przegrywałem. Marcin dodał również, trochę tych pojedynków niestety już przegrałem, ale raczej jedyną rzecz, którą bym zmienił, to właśnie przygotowanie zdrowotne do starć. Nie wyszedłbym do niektórych walk z kontuzją, chociaż stoczyłem jeden pojedynek z urazem z Milesem Price'em i go wygrałem. Pamiętam, że miałem zerwane więzadło krzyżowe w kolanie, a i tak zawalczyłem.
Mariusz Pudzianowski rywalizuje w zawodowym MMA od 2009 roku. Wcześniej święcił triumfy w konkurencjach siłowych i przyznaje, że do dziś ma to wpływ na jego treningi MMA. W najnowszym wpisie w mediach społecznościowych Mariusz napisał: 2009 rok październik. Miesiąc później wszedłem do ringu KSW. Przedrobiło się wszystko, aby była siła, waga, a waga równa się siłę 146 kg. Dziś to wszystko jest moim utrapieniem i w tym sporcie wręcz przeszkadza. Robi się wszystko, co można, aby tych mięśni było mniej. Z boku wygląda to prosto, ale to mozolna ciężka praca. Podczas gali XTB KSW 102, która odbędzie się w styczniu, Sebastian Przybysz wystąpi w walce wieczoru i zmierzy się z Bruno Azevedo w starciu o pas wagi koguciej zwakowany przez Jakuba Wikłacza. Przed zbliżającą się konfrontacją Azevedo napisał w mediach społecznościowych: Już 25 stycznia będę walczyć o pas KSW. Zawsze trenuję, ale teraz jest walka o tytuł. Jest 5 rund po 5 minut. Trenuję więc z dużą intensywnością. Zamierzamy wyjść i pokazać, że jestem na innym poziomie siły, techniki i fighterskiego IQ.